Siemanko wszystkim, witam yy, w czwartkowy wieczór, w zasadzie prawie północ. Słuchajcie, jakby jestem już w Warszawie, ale muszę wam powiedzieć, bo kurde, taki spontaniczny wyjazd. Yy, dowiedziałem się, że mój tata jedzie na delegację do Warszawy, no nie? I tak sobie myślę, kurde, ej. I mówi, że w czwartek wieczorem. Czwartek wieczorem ja mam szkółki w Figulinie, normalnie w Chorzowie, no nie, siedemnasta dwudziesta. Ale tak się złożyło, że wyjeżdżał tak wieczorem, że można to było idealnie powiązać. I tak sobie myślałem przez święta, myślałem yy, i nic nie wykminiłem. W sensie zamierzałem jechać, ale nie sprawdziłem nic i tak dalej. I w przeddzień szukam hoteli jakiś ten, no i przyzwyczajony do, wiecie, do wygody, wszystko w aplikacji, no to booking i, i lecimy, no i co tam jest? Pokoje koedukacyjne yy, w ośmioosobowym pokoju, yy, jedno łóżko i to jest najtańsze, no ale no nie, no bez sensu. Najtańsze potem, to jakiś, jakiś hostel robotniczy jest i to chciałem wziąć, bo nawet blisko AveParku i dwie stówy za dwie noce, no, no, no trzeba przeżyć, no najtańsze to bierzemy, nie? Ale no, czytam opinię, Jezus, przecież tam się nie będzie dało żyć, to warunki masakryczne, gorzej niż w namiocie. I olśniło mnie, że istnieje coś takiego jak akademiki i domy studenckie, które nie znajdują się na żadnych takich aplikacjach i portalach raczej. No i patrzę, no i wyszukuję sobie, sprawdzam. I to było w przeddzień wyjazdu, czyli w środę. W środę wieczorem dwudziesta, to już biura tam zamknięte, ale dzwonię po jednym, drugim. I pani odebrała. I mówi, że fajnie, wszystko, że, że można. Jaka cena? siedemdziesiąt za noc, z łazienką, no i, i jest, jak tu nie brać. Te dwie stówy za dwie noce to były z wspólną łazienką gdzieś na korytarzu, która ledwo podobno działała. I, no a tu perfekto, sto czterdzieści dwie noce, mam własną łazienkę, super, pryszniczek. Yy, no, w sensie musiałem potem w czwartek rano zadzwonić, żeby, żeby w pracach biura, no nie sobie to zarezerwować, ale wszystko jakby wyszło zgodnie z planem. Więc w czwarteczek na studia, na uczelnię, potem wracam do domu, na Figulinę, jakby musiałem się szybko spakować i na Figulinę pojechać, yy, na szkółki, nie samochodem, jakoś się cisnąć godzinę yy, autobusami, ale stamtąd tata mnie po prostu wziął i pojechaliśmy właśnie do Wawki. Jestem już w Wawce, jestem w tym domu studenckim, w pokoju, wszystko gra, więc kozak. Jutro, czyli w piątek będę miał jeżdżenia od czternastej trzydzieści do dwudziestej drugiej, zobaczymy ile wytrzymam. Jakieś bęgery mam nadzieję. Dobra, bo będę tu gadać i gadać tylko w pokoju. Ja się zbieram, idę spać, wyspać się i do zobaczenia na skateparku, AveParku chyba.
Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still. I put in work, no Vladimir. They want me to lose, but I can't. Mama shed like a thousand tears. I can't do that to waste. I pull up in Mercedes. Next year you gon' see me pull up in the Wraith. All my ball hard. Mama told me, boy, make sure you tie up your lace. Ay, when I was down bad, boy, I got on my knees and I started to pray. Now I'm breaking bread with my young Betty Wiz. You was a part of the gang. No, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn an eight to a twenty-eight. Let me show you. twelve, they can kiss my ass.
Dobra, jakby na AveParku spoko wszystko. Coś tam próbuję, trzy rewindy, ale, ale jakoś mało commitmentu. No to nie byłbym sobą, jakbym flary nie spróbował, nie? Jak już tu przyjechałem, przejechałem kawał drogi, to może się udać. W zasadzie Resi Quarter mam na figulinie, ale, ale jak już tu przyjechałem, to mam, to mam chętkę na to, mam chętkę na flarę i spróbujemy.
I can turn an eight to a twenty-eight. Let me show you. twelve, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap. But right up now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I can turn an eight to a twenty-eight. Let me show you. twelve, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. But right, I push the
Dobra, dzisiaj dużo lepiej niż wszystkie poprzednie próby. Dzisiaj miałem, chyba od, też od backflipa trzysta sześćdziesiąt się ogarnąłem w saltach i jakby na flarę miałem motywacji, jak wiedziałem, że da radę zrobić. Ale to co, od razu z Rezi trzeba na drewno i żeby gdzieś wsadzać na inne parki, nie? Próbujemy. O. Uuu, jak średnio. O! Yo!
Nie, też tu.
O!
Kurde, kinderki.
Mamy to! Dziękuję. O! O! Okej, jak zwykle zapomniałem nagrać końcówki, tym bardziej, że sobie jeździłem na AveParku, no nie? Tak jakoś wyszło, dzień jak co dzień. No i jakbym miał podsumować wyjazd, to spoko. Jechałem z nastawieniem na jakieś bangery do, do Ave, nawet nie na flarę, bo ja byłem w moodzie, że, że flary nie, nie chcę się coś sobie zrobić, nie, nie chce mi się próbować. Nie, odstałem ten trik, ale że trochę byłem chory, <laughs> jakby wyjeżdżając do Warszawy nagle się zrobiłem chory, to jakoś średnio mi się jeździło. Jakby nie byłem w stanie po prostu jakichś lepszych rzeczy robić. Niestety, więc wtedy Przyszedł tak trochę od niechcenia pomysł na flarę. W sensie ja wiedziałem, że jak tam pojadę, to w końcu będę miał taki moment, że kurde, no idę, robię tą flarę i tyle. I właśnie to, to ta chętka mi się niby od niechcenia, ale z drugiej strony jakby wiedziałem, że zrobi, że w, w końcu kiedyś trzeba. Więc sobie porobiłem kilka razy do kąpek i, i po prostu z-, zrobiłem, pocisnąłem na torezji. I w zasadzie jakbym nie zobaczył, no bo pierwsze próby kilka, no to robiłem z trzy, ale jakbym nie zobaczył wtedy, jak robiłem, żeby nie sprawdziłbym na aparacie, to nie wiem, czy bym zrobił, albo czy bym zrobił w ogóle szybko. Bo po prostu zobaczyłem swój błąd, no nie, że za bardzo kręciłem się w bok i dlatego gdzieś tam mnie przekręcało i było widać po prostu to dopiero na nagraniu, no bo nie czujesz tego zawsze. Więc miałem sam dla siebie radę, żeby się bardziej skulić jakby, no nie? Yy, czyli żeby pod koniec, żeby się nie kręcić już tylko tą głową, tylko żeby się skulić bardziej i przytrzymać i potem po prostu lądować. No i faktycznie zaczęło to wchodzić, że nie, nie przekręcało mnie i nie byłem gdzieś w złej pozycji, tylko wszystko idealnie wchodziło. No więc jest w końcu flara. Jakby dogrywam to chyba z dwa tygodnie po, po wyjeździe i już porobiłem na innych parkach. Jeszcze na betonie ani razu, na razie nie. Ale na zewnątrz w żorach, na drewnie, tuż nad betonem, bo beton tam jest jako podstawa, no nie? Więc jakby trik odblokowany, w końcu ten trik marzeń, na który tyle czekałem. W sensie już, już nie ma takiego hype'u na niego, no bo jakby tyle czekałem i teraz już wiedziałem, że jak, jak po prostu to pocisnę, to, to zrobię, nie powinno być problemów. A jednak z siebie jestem zadowolony, więc jakby tak, jestem dumny z siebie, wszystko super. Mam nadzieję, że też się podobało. Do zobaczenia za tydzień albo za dwa, w porywach do trzy, maks miesiąc. Nie no, dwa tygodnie może mi się uda. Na razie.